Czas na wielkie sprzątanie! A kto jest najlepszym sprzątaczem na świecie? <laughs> Zgadliście! <laughs> To ja! Wow, czuję, że pod tym łóżkiem jest mnóstwo rzeczy. Jakiś kolorowy materiał, mm, zabawki i coś ogromnego. Co to jest? To musi być tajemnicza skrzynka Sue. Juhu! Zajrzyjmy do środka. Aha, stare zabawki Sue. Holy kanoli! Zobaczcie tę biedną laleczkę. Sue, jak mogłaś? Tak mi cię żal, biedactwo. Chodź ze mną, lalko. Hmm, patrzcie tylko, wcale jej to nie obchodzi. Co powiecie na to, żeby pokazać Sue, jak prawidłowo obchodzić się z zabawkami? Chodźmy!
Na, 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 na. O, Sami!
Co? To twoja wina, Suzanne. Spójrz na tę biedną lalkę.
O rany, gdzie ją znalazłeś? To była moja ulubiona Barbie.
To była twoja ulubiona lalka? Naprawdę?
Oczywiście, spójrz na nią, była taka śliczna. Tak się cieszę, że ją znalazłeś.
To znaczy, że mam u ciebie plusa?
Absolutnie.
<laughs> Świetnie!
Dla ciebie.
Jupi!
O, biedactwo, szkoda, że nie wyglądasz teraz najlepiej, ale na pewno nie chcę cię znowu stracić. O, wiem, co powiesz na metamorfozę? Zrobię wszystko, żebyś znowu olśniewała.
Hmm, próbować można, ale naprawdę nie sądzę, żeby cokolwiek mogło jej pomóc, Suzy.
Cześć, przyjaciele! Założę się, że przynajmniej raz w życiu mieliście popsute zabawki. Dziś pokażę wam kilka trików, które mogą nam pomóc w odnowieniu zniszczonych lalek. Jak moja ukochana Barbie. Chcę, żeby wyglądała tak pięknie jak wcześniej.
Myślę, że to trudne zadanie, Sue.
Dam radę. To naprawdę bardzo proste i zajmuje tylko kilka minut. Nie żartuję, zobaczysz. Pierwszym problemem są te ślady po markerach.
Jak to się w ogóle stało? Nie mogę sobie tego wyobrazić.
Och, Sami, nie pamiętam. Byłam wtedy dzieckiem. To mogła być jakaś nieudana próba makijażu.
Cóż, to nie jest ładne.
Aby dokładnie wyczyścić twarz lalki, potrzebuję pasty do zębów i wacików. Nałożę trochę pasty na jej twarz. Gotowe. Teraz po prostu wytrę to wacikiem. W ten sposób.
Tada! Wszystko czyste! Muszę też zająć się jej włosami. Uczeszę je i... Hmm, nie mogę tego rozczesać. O nie. Ech. Mam pomysł. Naleję trochę płynu do płukania tkanin do miski. Wystarczy. Włożę włosy lalki do tego płynu na chwilę, aby się namoczyły. Trzeba upewnić się, że są całkowicie nasączone. Teraz czesanie będzie super łatwe. A włosy ładnie pachną. Ech. Są już suche i ładne, ale mam jeszcze jeden fajny pomysł. Kolorowe pasemka zawsze wyglądają modnie. Dodam więc mojej Barbie kilka uroczych różowych pasemek. Wygląda niesamowicie. Hmm, nie podoba mi się jej sukienka. Parę minut i zrobimy jej bikini. Musimy odciąć górną część balonika w ten sposób. I tak właśnie zrobimy dół bikini. Teraz pora na górę. Muszę odciąć kolejny pasek balonu. I jeszcze jeden. Wszystko gotowe. Nowe bikini dla Barbie. Ten kolor pasuje do twoich oczu, kochana. Uważajcie, żeby nie porwać góry od bikini. Voila! Pasuje idealnie. Dodam jeszcze mały dekoracyjny detal. Przełożę to za głowę. Wow, chciałabym mieć tyle włosów. <laughs> Ale ładna. Wow, spójrz na siebie. Wyglądasz olśniewająco.
No i jak tam twoja... Co? Wow, kim jest ta piękność? Miło cię poznać, panienko.
Sam, to moja stara lalka Barbie po metamorfozie.
Nie żartujesz? Wow, musisz być czarodziejką, Sue. Ech, chcę zaprosić twoją lalkę Barbie na szlamowy bal. Mogę, mogę, proszę, Sue.
Szlamowy bal? W takim razie musimy ją wystroić. Bikini nie wystarczy. Cóż, zobaczmy. Hmm, nie masz żadnych butów. Zróbmy dla ciebie parę stylowych bucików przy użyciu pistoletu na klej. Najpierw osłonimy twoje stopy. W przeciwnym razie musiałabyś nosić te buty cały czas. <laughs> Złote pantofelki są najlepsze na bal. Klej musi ostygnąć. Teraz pozbędę się nadmiaru kleju za pomocą nożyczek.
Och, moja droga Barbie, czy ten bucik będzie pasował?
Sam, ona nie jest kopciuszkiem.
Nie, jesteś taka nudna, Sue, naprawdę.
Buty są gotowe i pasują idealnie. Oto jeden i drugi. Teraz czas zrobić sukienkę.
Na pewno wszyscy wiecie, że istnieje kilka sposobów na zrobienie sukienki bez szycia. Do pierwszej metody będziemy potrzebować czystej, ładnej skarpetki. Jak ta! Jestem gotowa ją poświęcić. Zobaczmy, czy ten kolor ci pasuje. Myślę, że tak. Dajcie łapkę w górę, jeśli się zgadzacie, przyjaciele. Odetnę dolną część skarpetki. Trzeba przy tym bardzo uważać. Teraz musimy zrobić dwa małe otwory w górnej części. Tutaj i tutaj. Tak, właśnie tak. Sukienka jest gotowa. Przymierzmy ją. O, jestem taka podekscytowana. Wow, pasuje jak rękawiczka. A może powinnam powiedzieć skarpetka? <laughs> Tak czy siak jest świetnie. Wygląda jeszcze lepiej niż myślałam, ale to nie jest sukienka balowa. Na szczęście mam tu magiczne pudełko z dodatkowymi kawałkami materiału.
Ehem, czy moja dama jest gotowa?
Nie denerwuj się Sammy, daj mi chwilę. Zobaczmy. Nie? Nie sądzę. Tak, to dokładnie to, czego potrzebuję. Wezmę ten kawałek tkaniny. Upewnijcie się, że wasz nie jest zbyt mały. I złożę go w ten sposób. Teraz odetnę ten kawałek tkaniny. Tego nie będziemy już potrzebować do naszej sukienki. To jak robienie papierowych śnieżynek. Jeśli kiedykolwiek to robiliście, naciśnijcie przycisk lubię to. Okej, to jest tkanina, której faktycznie będziemy potrzebować do sukienki. Potrzebujemy jednego cięcia tutaj. Zrobię też dwa mniejsze otwory po bokach, tej wielkości. Aha. Okej, kochanie, możesz przymierzyć swoją nową sukienkę. Ostrożnie. Wow, kolor jest idealny. Sprawdźmy rozmiar. Aha, pasuje. Hmm, czegoś brakuje. Pasek! Będzie to świetnie wyglądać. Złoty pasek będzie pasował do twoich blond włosów. A złoto wygląda świetnie z tą niebieską sukienką. Voila! Wyglądasz pięknie. Myślę, że jesteś gotowa na bal. O, czekaj! Twoje włosy! Potrzebujesz ładnej fryzury. Wiem, co będzie doskonale wyglądać.
Ech, dlaczego to trwa wieki? Mam dość czekania!
Przestań marudzić Sam. Lepiej znajdź jakieś kwiaty dla swojej damy.
O, świetny pomysł!
Uczeszę jej włosy i oddzielę kilka kosmyków. Następnie będę składała jedno pasmo na drugie, raz za razem. Całkowicie w dół, aż dostanę tak ładny warkocz. Na razie przytrzymam to wsuwką. Powtórzę ten sam proces po drugiej stronie. Wow, te kolorowe pasma wyglądają świetnie w warkoczu, prawda? Teraz połączę oba warkocze i zwiążę za pomocą gumki. Właśnie tak.
Nawiasem mówiąc, możecie również ułożyć swoje włosy w ten sposób. Jeszcze chwila. I gotowe! <laughs> No cóż, skończyliśmy. Popatrzcie tylko na tę piękność. Jest w pełni gotowa na bal.
Ehem, droga Barbie, wyglądasz oszałamiająco. Pozwól, że zaproszę cię na szlamowy bal.
Och, Sami, jesteś takim dżentelmenem. Będzie mi bardzo miło pójść z tobą na bal. <laughs>
Wspaniale, chodźmy!
W ten sposób zamieniliśmy starą lalkę Barbie w piękną księżniczkę. Teraz wygląda po prostu olśniewająco. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał i sprawdźcie inne fajne filmy o rękodziele. Do zobaczenia!